Yo, siemano, dzisiaj bardzo niestandardowy odcinek, bo jestem na morskich trociach na Bałtyku. Mamy sobą taką piękną wędeczkę, Black Rockinio. Teraz w ogóle jest taka przynęta. Śliczna bestia. No i właśnie lecimy, podróżujemy sobie tutaj wzdłuż. Piękny coastline polski, bałtycki. Oj, oczywiście full equipment, <laughs> chciałem powiedzieć equipment. Full equipment profesjonalny. Podbierak nawet za mały na pstrągi. Nie wiem, czy go zobaczycie. Chyba go zobaczycie. Także mocnym zawodnikiem dzisiaj jestem, no i liczę na to, że złowię cokolwiek, nie? Ogólnie byłem tylko raz w życiu na trociach i poddaję się szczerze. Poddaję się w połowie dnia i już tak sobie, wiecie, olałem sprawę. No, także teraz zemsta na trociach i chcę złowić cokolwiek. Trzymajcie kciuki. No, ale fajne, fajne warunki pogodowe. W ogóle jak mam tutaj jakichś rasowych trociarzy, to możecie dać mi jakieś tipy. To na pewno je zastosuję następnym razem. No. No i siemano. Zakładam was na klatę, znaczy na szyję. Pierwszy rzucior. A w ogóle ja nic nie wiem. Ja nie wiem, jak prowadzić. Wiem tyle tutaj, co od moich partnerów się dowiedziałem podczas jazdy. Ale podobno mniej więcej takie tempo. Jeden ziomal tutaj mówi, że fajnie sobie tak podbić. Nie wiem, czy wy to widzicie o tak. I że czasami po takim odbiciu one biorą. Nie wiem, ale coś takiego, że tak, żeby ta przynęta chodziła w toni. Wiecie, o co chodzi? Czekajcie, dam trochę wyżej GoPro. No teraz może git? Nie wiem. Też powiedzcie mi, czy takie ustawienie wam pasuje. Taki kąt widzenia, wiecie, o co chodzi? Czy jest spoko? Ja sobie zaraz tutaj, jak będę miał tą przynętę, to zobaczę. Faktycznie, czekajcie. Nie, tak powinno być git. To zobaczę sobie, jak ona tu chodzi, żeby faktycznie dostosować tempo zwijania. Ale widzę, że no faktycznie nie muszę tak szybko zwijać. Jeszcze to jest kołowrotek 4000, więc ma duży nawój. W sensie mam na myśli, że szybko. Ja jestem nieprzyzwyczajony, bo ja cały czas łowię na takie tysiączki, dwutysiączki max. No, zobaczymy. Także bez kitu, macie jakieś tipy, to piszcie w komentarzach, nie? Na pewno mile przyjmę. No i mam nadzieję, że widzimy się przy rybie albo przy jakimś moim kolejnym gadaniu.
Ole się odbiła. Zrobiła normalnie tego. No jak to się nazywa? No jak rzucasz się tak, psz, kaczkę. Zrobiła kaczkę normalnie blaszka moja. Nawet chyba dwa razy. Dobra, no to zwijamy jednostajnie. Podobno taka jakoś prędkość. I on mówi, że w sensie tak, że podbicie i jakoś, że czasami lubię. Jak, no ja nie wiem, ja się nie znam, nie? Powiedzcie mi, ale ogólnie jeśli chodzi o stan temperatury, samo poczucie siedzi. Czuję rybę potężną. Ciepło mi jest. Nawet w ręce, a nie mam rękawiczek. Na razie nawet. Mam w ogóle tutaj schowane tak śmiesznie. Tu sobie chowam wszystkie rzeczy, dam rękawiczki, czapkę, kurde, to na szyję. O kurde, o dobra, znaczy kurde pieczone. Batoniczka też mam, zaraz chyba go spożyję. No bo trzeba, nie będę się ograniczał, tak? Mam kurde dwie tortille z nutellą, z dżemem i <laughs> z jakimś serem, także jest git. Dużo strasznie wędkarzy, dużo strasznie. Jakby ja widzę w wodzie tam daleko, z dobrych pięciu i tutaj cały czas minęliśmy już chyba z kolejnych pięciu, w aucie minęliśmy kilku, na brzegu, z trzech na rowerku, nie? Także jest, morze jest oblegane ostro, ale no liczymy na tą rybę, liczymy, no i rzucam dalej i lecę dalej. A jeszcze chciałem dodać w sumie, dobra, chyba mnie, no tutaj nie wiem, nie chcę, żeby mnie zabili, że niby miejscówki pokazuję, ale no szanujmy się. Tak, te klify są takie ładne, ja pierniczę, to jest takie ładne miejsce. Dosłownie mógłbym się patrzeć na nie cały dzień, co nie? Takie przepiękne są. Patrzcie tutaj skalicjusy. Ja czuję zaraz rybę, nie? Zaraz będzie taki potwór. O kurde, tu jest wyżej. <laughs> Spoko. Zauważyłem w ogóle, że trociarze, czekajcie, to się nagrywa. Nagrywa się. Że oni nie trzymają wcale tak wysoko tych wędek, tylko tak max tak jak ja. Niektórzy nawet całkiem nisko. I tak, kurde, tutaj prowadzenia też są różnorodne, bo teraz przeszedłem już kawałek. Niektórzy, kurde, lecą całkiem szybko. Niektórzy to tak o. Niektórzy to tak o. Niektórzy po prostu jednostajnie sobie. Kurde, nie wiem, ale podobno najlepiej jest prowadzić w dolnej części jakby toni, w sensie wiecie, o co chodzi? Że tak gdzieś na środku lub lepiej bliżej dna niż wyżej. No nie wiem, czy to jest prawda. Powiedzcie mi, co o tym sądzicie.
Ja tylko powtarzam, co usłyszałem. No ale nie no, dalej tutaj jestem pozytywnie nastawiony. Zaraz chyba sobie coś zjem. Ale fajnie, jest taki klimacik, jest taki spokój, jest taki spokój. Taka spokój. No patrzcie na to. Przepięknie. No, co prawda ryby jeszcze nie widziałem, żeby ktokolwiek wyjął, ale mi się wydaje, że to się dzisiaj zmieni na spokojnie. Ale ludzi jest mnóstwo, jak patrzę w prawo, to autentycznie widzę, no tak z 30 osób. Dobra, teraz taki plan. Wychodzę coś zjeść i zostawiłem sobie rękawiczki w tej torbie. Bo zostawiłem ją tam, tą czerwoną, nie wiem czy widzicie. No i założę rękawiczki, bo już czuję powoli, że jakby czuję jeden, dwa palce, że mi nie, że zamarzają od razu, ale że robi się zimno, a wiecie, jak już zrobi się zimno, to potem będzie ciężej je zagrzać. Więc wolę już teraz zapobiec tutaj zmarznięciu i założyć rękawiczki. Tak samo sobie coś zjeść, bo potem jak się wciągnę w łowienie, to nie będzie mi się chciało wychodzić, a będę taki że cały czas, że muszę łowić, że muszę łowić, żeby na pewno złowić tą rybę, nie? Także teraz trzeba skorzystać i zjeść. Ale fajnie jest, kurde. Klimacik jest seksowny. Kurde, 30% już GoPro. Patrzcie, jak tu jest ładnie. Jakby nawet chodzenie tutaj mi sprawia przyjemność. Ale ludzi jest akurat od groma. Tutaj jak zobaczycie w tą stronę, to zobaczycie tylko trochę osób. Ale naprawdę tam dalej, jak stoję w wodzie, to jest tak pyk, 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 to wygląda jak takie pale stojące, jak taka, w sumie jak płot w wodzie. No, także będziemy sobie coś spożyć. Kurde, mają tortillę z jogurtem. <laughs> O, ale jest to męczące łowienie, w sensie no jest po prostu, jest dosłownie męczące. Usiądę sobie gdzieś tutaj, może tu i jemy. Dobra, tutaj taki taktyczny reveal. Czy jogurt się nie wylał, bo to jest taki całkiem płynny, w sensie nie taki jogurt, jogurt taki do picia, ale taki wiecie. I ja go zawinąłem, kurde, jak nie wiem, jak to powiedzieć. Oj, lekko tutaj czuję. Oj. Uj, nie. Czuję absolutną formę, mutant. Jestem dobrym kucharzem. Widzicie to? Jak to jest zwinięte umiejętnie? <laughs> Czekajcie. Patrzcie, patrzcie na to.
I tu jest ten jogurt. Nie, jestem szefem, nie?
Ja mam pytanie, dużo idzie tutaj ryb łowić tak w ciągu dnia? Jak to wygląda?
No to zależy, ale tak przeważnie to raczej niedużo. To raczej się trafia tak kilka dziennie i to jest zajebiście, nie? Często jest też bez, ale... No. <laughs> Miłego dnia. Majster powiedział, co wiedział. Nigdy nie zrobił troci. <clears throat> Ale no taka jest prawda. Bo czasami mój tata miał dni, że wyławiał po kilkanaście. Dzień konia, kurde, mutant. Miliard troci, nie? A czasami, albo wiele razy w sumie na zero. A przeważnie no to tak kilka sztuk. No i tyle, tyle wystarczy. To jest satysfakcjonujące. No. <laughs> Musiałem to nagrać, bo to zabawne. No, wiecie co, w sumie teraz zmienię w GoPro Accumulator. Zjadłem sobie, chrupnąłem całego tego. Napiłem się trochę, kurde, mam osi, ale ono już jest tak wymrożone, że aż mnie przymroziło, wiecie, jak tu jak w nosie, tak nad nosem. Kurde, co ja gadam? Was tak przymraża. Jak na przykład pijecie jakiegoś mega zimnego szejka, to właśnie tak miałem. No ja sobie tutaj, kurde, jak ja mogę to postawić, żeby to się nie wyjebało. Znaczy nie wywróciło. No zmieniam to i lecimy łowić dalej. Także nareczka. No lekko zimno w łapki, nie ukrywam, już teraz tak czuję to. Czuję to, muszę zaraz sobie chyba trochę podgrzać. Godzina w ogóle teraz jest jakoś okolice 10. No, głodny nie jestem, no nie wiem, po prostu, kurde, teraz trzeba jakąś rybę złapać, przydałoby się. Dalej nie widziałem żadnej ryby na brzegu. Tam miliard osób dalej. Niektórzy to się już w ogóle zwinęli, ci tubylcy, oni chyba tylko rano sobie szybko lecą wyskoczyć na rybki i potem wracają, bo już zawinęli z godzinkę temu dobrą. No, ale ja teraz, bo wcześniej odłożyłem tam plecak, nie? Teraz go wziąłem, sobie zjadłem i ja będę podróżując po prostu tutaj w prawo, idąc sobie rzucał, no, z nadzieją, że coś tutaj faktycznie dziubnę. No i w ogóle jak bez kitu mam tutaj jakichś trociarzy, ktoś łowi trocie, to no, to dajcie znać w komentarzach, że jestem ciekawy, ile osób oglądających faktycznie łowi regularnie lub łowiło trocie.
No, nie wiem, napiszcie coś tam w komentarzu, nie wiem co, nie mam weny, żeby coś wymyślać. W ogóle teraz tak, teraz widziałem, w sumie wszyscy prowadzą jednak tak, w sensie no większość. No mówię, wędka całkiem nisko i po prostu tak, zwijają jednostajnie. Tak nie za szybko, nie za wolno. Nie wiem, ogólnie tym się, kurde, no nie wiem, bo ciężko powiedzieć, na przykład, wiecie, morskie ryby według mnie bardzo lubią agresywne prowadzenie też. I na przykład takie podrygiwanie, jak łowiłem te takie małe trocie w Szwecji, jak byłem, to dosłownie ja robiłem tak o. Fakt, że to były mniejsze ryby o wiele i na mniejsze przynęty, ale one wtedy się odpalały, one dosłownie tak wiecie, o co chodzi. One nie wiedziały, co się dzieje, nie? No ale ja... Oj, zamoczyłem, nie wiem, myślałem, że zamoczyłem sobie rękawiczkę. Ale ja zaufam ludziom, co tu łowią, no bo ja jestem amatorem tutaj, ja jestem tutaj drugi raz. Z czego pierwszy to kurde połowę przesiedziałem, nie przełowiłem. No może nie połowę, ale uwierzcie mi, że poddałem się mentalnie. Byłem przegrany wtedy. No, także zaufam im. Tak o. No, czasem se tego, czasem se... Uważam, że warto urozmaicać prowadzenie, tak samo jak przy pstrągach. Czasem polecę trochę szybciej, zwolnię. No. Kurde, no teraz to już... O! Uuu, co to było? Branie co to było? Kamień, kurde? Kamień chyba. No, ale teraz to już naprawdę mam nadzieję, że widzimy się przy rybie. Się wywalę. Uuu. Ale wygodnie się na tym kamieniu tutaj stoi. To jest dopiero komfort, wygoda, relaks. A pyk. Iś. Ależ to leci. Fajnie, teraz widzę, gdzie są te kamienie w tej wodzie, a gdzie nie. Fajna sprawa. O. Kurde, rozpętał się niezły wiater. Zaczęło wiać całkiem mocno. Ja teraz zmieniam miejscóweczkę. Jestem po braniu. No jestem pewien na 99%, że miałem branie przed chwilą. Bo prowadziłem całkiem wysoko i tylko dziwne, że nie było mocne. A trocie, no trocie całkiem mocno biorą, więc no nie wiem, takie dziwne. Na pewno nie był to kamień. No ale co chciałem, a chciałem się o jedną rzecz jeszcze spytać. Kto z was będzie na targach Evolution? One się chyba nazywają Evolution, nie wiem, teraz w Warszawie. Bo teraz jest 28 grudnia, chyba, no chyba 28. No i ja na przykład się zastanawiam, czy jechać, czy nie, nie wiem. Ja w ogóle postaram się ten filmik też zmontować dzisiaj. To wy go dzisiaj zobaczycie. W czasie realnym, to będzie spoko. No ale napiszcie mi, czy jest tutaj ktoś, kto jedzie.
No i no nie wiem, bo ja się zastanawiam, czy mi się chce w sumie. Też nie odzywałem się do żadnych marek ani nic, czy kto, albo nie do ziomali, czy ktoś jakby jedzie. Bo nie ukrywam, że też samemu do Warszawy, no to trochę jest, to nie wiem, czy mi się chce tyle jechać. Także też zrobię jeszcze research, no bo wiadomo, z kimś na pewno będzie śmieszniej, ciekawiej w ogóle. Więc jak ktoś spoko jedzie, to większa szansa, że się zabiorę. No, dajcie mi znać. Ja sobie jeszcze pomyślę, no i za niedługo w sumie będę musiał podjąć decyzję, czy jechać, czy nie. Ale na pewno mogę wam potwierdzić, może nie wiem, czy na pewno będę, bo wiadomo, nigdy nie wiadomo. No, wiadomo, nigdy nie wiadomo, ale powiedziałem. Ale na pewno chcę pojechać na Rybomanię, co nie, w marcu do Poznania. Bo Poznań jest blisko, Rybomania no to jest chyba największy w ogóle tego typu taki jakby targ rybowy, wędkarski, sorry, będzie mnóstwo twórców, marek, stanowisk, wszystkiego, więc to mega spoko. Mi się wydaje, że dobre dla mojej kariery. No, także tam na pewno chcę się wybrać. Też możecie mi napisać szczerze, czy na Rybomanię jedziecie, czy nie. Jestem ciekawy w sumie. Ale wiem, że tam będzie na pewno mnóstwo osób. Tam pewnie nawet uda mi się z kimś zabrać ze Szczecina. Obstawiam, że dużo chłopaków będzie jechało. No i dalej atakujemy, kurde. Tu ziomal obok mnie też miał brania. Dwa. Tam szczerze nie widziałem nikogo z rybą. Wcześniej jak stałem obok kilku ziomków, to też nie było. O dobra, to mam schizofrenię, kamień. Ale... No, ale dalej jestem pozytywnie nastawiony, bo jest dopiero w okolicy 11. Także jeszcze spokojnie. Spokojnie dużo czasu na złowienie rybki. A, no nie wiem, tata mówi, że raczej, nie wiem, czy chce mnie po prostu podnieść na duchu, ale mówi, że częściej od południa w górę biorą niż rano. Także okaże się. No, życzcie powodzonka. <laughs> Albo ten na rowerze. Ty, na rowerze ten dziadu, co jechał, to się wypił, jak wsiadał na rower o tam. <laughs> Jak coś, żeby dać szybko trochę kontekstu, to było dużo dziadków, co ładowało sobie wodę ognistą przed łowieniem, no i ledwo chodzili. <laughs> Siemano, właśnie kolejna przerwa. Zjadłem sobie tego tortillosa, tym razem z nutelką. Aż sobie zdjąłem sobie kamerę. W ogóle patrzcie, jak to jest przepięknie. Mi się tak podoba jakby taki widok tych klifów i tak dalej. To jest mega ładne. Patrzcie. Fajna sprawa. No, dalej bez rybki niestety. Ale Jeszcze mam nadzieję, bo jeszcze nawet nie wiem, która jest godzina, zapomniałem, ale jest trochę czasu na pewno. Mi się wydaje, że tak luźniutko mamy z 4 godzinki, zanim się zacznie robić ciemno. A to podobno wtedy w ogóle najlepiej biorą. Właśnie tak pod wieczór, coś tam ten. No, także nie jest źle, no. Pożywiłem się, więc znowu troszkę mój duch został podniesiony, że tak powiem. No i lecimy łowić potwory. Dobra, Łuki złowił rybę. Także rzucamy w nadziei, że też złowimy. I w ogóle jak to działa z prawami autorskimi na YouTube, bo ja bym chciał sobie z muzyczką łowić, ale jak nie mogę, albo dostanę bana, albo mi usuną film, to nie chcę. Dobra, łowimy, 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 łowimy rybę. Ale wszedłem teraz. Teraz mam takiego spota. Czemu ja cały czas nagrywam? Ja nie chciałem cały czas nagrywać, kliknąłem ten przycisk. Ja zaraz chciałem kliknąć, żeby pokazać, jak wszedłem. Jak jestem z siebie dumny, a ja cały czas nagrywam. Ale chyba wyłączam tą muzykę, bo po pierwsze to musi być klimat, jak złowię rybę. Po drugie to nie wiem, jak jest z tymi prawami autorskimi bez jaj, więc... A ja czuję zaraz, czuję ją zaraz. Jak tutaj majster przełamał barierę, to zaraz będzie. Zaraz będzie, zobaczycie. Stoję na te kamienie tak wysoko, że jak wyjdę, to nie wiem, czy mnie nie podleje. W sensie, jak będę tutaj stał chwilę i leciutko się poziom wody podniesie, <laughs> to będą jajca, jak wiecie. Jak będę schodził, a się okaże, że nie podleję trochę, bo... No dobra, zobaczymy. No teraz mam wody na styk, nie? Ale no... Kto nie ryzykuje, ten nie pije. Znaczy, kto nie ryzykuje, ten nie łowi troci, jak to się mówi, także... Mam nadzieję, że to się sprawdzi i że zaraz złowię jakiegoś potwora. Ale skoro jedna była, To może się tu kręcą, może zaraz przypłynie więcej. Oby, oby. Teraz podobno właśnie jest ta najlepsza pora. Że one biorą tak niby od 12. 12, 14 ponoć. Także zobaczymy. Ale kurde, dostałem takiego boosta teraz do motywacji, jak ziomal wyjął. Szczerze, bardzo potężnego. Na moich oczach wyjął i tak obok mnie. Całkiem. No w sensie tak wiecie. Tak z 50 metrów. Ale jednak. Ja przed chwilą się zastanawiałem, bo byłem tak po cycki w wodzie, nie? I chciałem się potężnie tak pierdnąć. I zastanawiałem się, czy poleci bąbel, jak to zrobię. I nie poleciał. I jestem zawiedziony, bo myślałem, że jakoś wiecie, jakoś się przyciśnie przez to woderwi. Znaczy przez ten neopren. Się nie przycisnął. No i w ogóle dalej z ryby nie złowiłem. Ale teraz idę na ten kamień. I teraz czuję szczerze, teraz czuję tą troć tak bardzo jak nigdy, nie? Jest godzina 14, jakoś 15, 8, 2. Tak 7 godzin na wodzie, bez dotknięcia. No, także to musi być ten moment. W najbliższe pół godziny czuję troć. Taką 49 cm. Zapamiętajcie to, 49 cm. Tonight the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Last Christmas I gave you my God, but the very next day you risked it away. Next year, to save me from fun attacks, I will give it to someone. Sigma, Sigma. Kentucky Fried Chicken Trap z Luizjany. Polskie ulice, czarne chmury, białe tany. Suck my cock away.
I hit that one, no fuss. I hit that one then cut.
Pierwsze to GoPro, patrzcie, jak tu jest pięknie. Jak tu jest mitycznie, widzicie to? To jest taka mityczna kraina. Szkoda, że bez ryb, ale naprawdę seksownie. Teraz muszę na telefonie to pokazać. Jo, ale... To moje oczy są zamglone. Zawijka interesu. Czekaj się, w sumie wyłączę muzykę. Dobra, to ja. Nie było żadnego kontaktu z rybą już. Totalnie nic, robi się ciemno. Jak widzicie, zamglone, potężnie zamglone. Sorki, serio, że nie było ryby. Smutno, bo wiecie, nawet ta jedna ryba to by uratowała odcinek.
Przepraszam, nie moja wina, nie potrafię łowić. Ale w ogóle dzisiaj był słaby dzień, także to nie jest moja wina. Każdy był dymany w dupę. 60 chłopa nic nie zrobiło. No, ale zwijamy interesik. Ja w sumie w dobrym humorze, trochę zmęczony, ale ciepło. Teraz będę w cieplutkim autku i w domku. Zjem sobie coś dobrego. No i mam nadzieję, że następnym razem jak się wybiorę, to zemszczę się. I jeszcze zaraz jedziemy do Malmo, do Szwecji, let's go! To będzie takie super. Napiszcie mi, kto z was... O, na koniec odcinka, tak jak zawsze coś robię, to teraz napiszcie mi, kto z was chciałby pojechać do Malmo, albo kto już był. No i życzę wam miłego wieczorku, bo pewnie wrzucę to tak o 20. Mam nadzieję, że optymalnie się oglądało. Siemano.